Witajcie. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak zrobić mieszankę paliwa z olejem do silnika dwusuwowego. Taką mieszankę możecie potrzebować do Waszej podkasiarki, e, piły spalinowej, e, bądź jakiegoś e, motocykla, który jest e, zasilany silnikiem dwusuwowym. I teraz tak, e, każdy silnik ma przez producenta podany stosunek oleju do paliwa. <clears throat> Jest to wyrażane w takich właśnie wartościach jak jeden do dwudziestu pięciu, jeden do trzydziestu, jeden do czterdziestu. I na podstawie tych danych, które producent zaleca i każe nam stosować, musimy taką mieszankę przygotować. I teraz tak, czasami do, do takiego zestawu dostajemy taką buteleczkę, jak tutaj właśnie w tym, w tym zestawie widzicie, mam taką buteleczkę. Ta buteleczka jest uniwersalna, nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Widać, widzicie, tutaj jest proporcja jeden do dwudziestu pięciu, jeden do czterdziestu, czyli tak, dwadzieścia pięć litrów benzyny, jeden litr oleju, czterdzieści litrów benzyny, jeden litr oleju. I teraz tak, mając taką buteleczkę jest to bardzo proste, ponieważ pod tą pierwszą kreseczkę lejemy sobie benzynę i dolewamy olej do tej drugiej kreski i wtedy mamy stosunek jeden do dwudziestu pięciu. W tym przypadku musielibyśmy troszeczkę benzynki dolać i tej, tego oleju wchodzi mniej, ale jakby to wytłumaczyć bardzo prostym sposobem, żebyśmy przygotowali taką mieszankę jeden do dwudziestu pięciu, no to byśmy musieli mieć dwadzieścia pięć litrów benzyny i litr oleju. Zazwyczaj nikt takiej mieszanki nie przygotowuje takiej dużej ilości, aczkolwiek być może są tacy ludzie, którzy bardzo dużo tego paliwa zużywają i wtedy się nie bawią w takie małe buteleczki. Mają po prostu bańkę dwadzieścia pięć litrów, leją litr oleju i sprawa załatwiona. Ale do takich właśnie pił, silniczków dwusuwowych wchodzi tam naprawdę bardzo mała ilość i zazwyczaj robi się to w jakiejś bańce pięciolitrowej. No i teraz, żeby Wam to bardziej zobrazować. Taką mieszankę właśnie w bańce pięciolitrowej już jest łatwiej przygotować, bo możemy sobie to podzielić na dziesięć razy mniej zrobić. Na przykład dwadzieścia jeden do dwudziestu pięciu, czyli dwadzieścia pięć litrów na litr. Czyli jakbyśmy chcieli w piątce bańce przygotować w takiej oto bańce, to byśmy sobie wzięli dziesięć razy mniej, czyli dwadzieścia, dwa i pół litra benzyny i setka oleju. Tutaj jest setka oleju, czyli cały taki pojemniczek lejemy na dwa i pół litra. Jeżeli byśmy chcieli zrobić jeden do trzydziestu, trzy litry benzynki, też setka. jeden do czterdziestu, cztery litry, setka. No i jeden do pięćdziesięciu, no tam w Stihlach tak się niby stosuje, ale ja tam zawsze leję troszeczkę więcej.
No i tak to wygląda. A jeżeli chcemy przygotować właśnie taką mniejszą ilość, no to byśmy musieli to dzielić. Czym mniejsza ilość, tym gorzej do, do, do podziału, no bo wiadomo, moglibyśmy to zrobić co dwie i pół setki. No i tutaj by było dziesięć mililitrów tego trzeba nalać. Tak więc no to jest troszeczkę za mała proporcja, żeby się bawić, bo to takie ilości apteczne do stworzenia takiej mieszanki. Ale jeżeli mamy taką buteleczkę, to bardzo fajny sposób. Lejemy jeden do dwudziestu pięciu. Jeśli potrzebujemy jeden do trzydziestu, e, ciutkę mniej benzyny, wtedy więcej oleju, albo ciutkę więcej oleju i wtedy mamy jeden do trzydziestu. Tak jest niby zalecane w niektórych sprzętach. E, teraz tak, jaką tą mieszankę dobrać? Jeżeli macie nowy sprzęt, powinno to być opisane gdzieś tam w, w instrukcji obsługi lub czasami znajduje się gdzieś e, na maszynie, zazwyczaj gdzieś tu przy korkach wlewu paliwa, ale to też nie zawsze, czasami na korku. Podejrzewam, że tu akurat w tych nie ma, ale zazwyczaj jest jakaś naklejka lub, lub jakieś. Tutaj mamy skutera, który też jest dwusuwowy, ale on tutaj ma benzynę oddzielnie i olej oddzielnie. Wtedy nie musimy tej proporcji sobie tutaj e, mierzyć, tylko benzyna, olej, on sobie sam miesza ten olej z tym paliwkiem. No i tak, tak to wygląda. Chciałem Wam tylko tak mniej więcej zobrazować, bo e, osoby, które do mnie przywożą piły, niektóre są zatarte. No i właśnie jest problem, że źle dobrana mieszanka, e, mieszanka paliwa. Ostatnio gościu do mnie przyprowadził podkaszarkę, e, no ale to już tam był taki inny szczegół, bo miał paliwo dobrane do Stihla, tam miał zrobił chyba jeden do pięćdziesięciu, a i wlał tego paliwa do takiej chińskiej podkaszarki, gdzie powinno być jeden do trzydziestu czy jeden do dwudziestu pięciu, no i tą piłę zatarł. Ale to już po prostu z tego względu, że nie był pewien, jaka ta mieszanka była, ale dużo osób robi tak, że leje tego oleju na oko, po prostu ma bańkę, kapnie tam troszeczkę, zabarwi mu się na czerwono, już jest ok, fajnie, pięknie, już smarowanie jest, ale to się okazuje jednak, że tego smarowania jest za mało i te piły się przegrzewają i zacierają. Tak więc taka mała lekcja dla Was, żebyście zawsze odpowiednią liczbę tego oleju wlali do danego paliwa, żeby ta proporcja się zgadzała.